Godzina siódma dwadzieścia. Ulica Zwycięstwa w Białymstoku jest dosyć pusta. No, ja się udaję na dworzec.
One time I spin up this bumbo clam more your whole culture, massive and crew, hold tight. Book 'em. Big son, big son, pull up. Real one.
Siema, witajcie. Dzisiaj pokażę, jak, yy, jak trochę naprawić panel od fotela elektrycznego. Jest to model Recaro yy, C S E osiemdziesiąt cztery bodajże. Bo tak, zaczynamy. Znaczy ja już te przyciski poczyściłem. Yy, tych nie czyszczę, ponieważ one w... nie odpowiadają za nic. Więc pokażę Wam, jak się dobrać do przycisku, do środka. Przychylamy w ten sposób i podważamy i on sam wyskakuje. Praktycznie. Podobny manewr robimy z drugiej strony. Niestety takie kiepskie światło teraz. Jak widzicie, widzicie, trzymujemy, podważamy i wyciągamy. No, to jest przycisk. O. Pokażę Wam, jak to w środku wygląda. Tylko wygląda to mniej więcej tak. Czymś dodatkowym poświecimy.
O. Dioda i dwie kulki, które odpowiadają za to, że się przycisk waha, i dwa styki. W środku mniej więcej wygląda tak. O, gdy już to mamy z powrotem włożone, yy, wkładamy przycisk. Staramy się go nasunąć prostopadle, tak jak on jest w stanie spoczynkowym. I wciskamy od góry i gotowe. Trochę chrupie jeszcze piasek, bo nie czyszczę tego dokładnie, chodzi o wyczyszczenie styków. Ale no, najważniejsze, żeby działało. Pokażę wam trochę samochód. Nie sugerować się tym, że to jest yy, cztery W D. <laughs> Jest po prostu yy, zmieniona kierownica. Fajna skórzana, tylko już no tutaj się przyciera, to jest lekko podniszczone. Trzeba by było oprzeć na nowo. No to jest spoko. Ogród, słońce. Yy. Ej, ten panel, jak się tak na niego patrzy, to większość jest przesłonięta przez kierownicę. Trzeba się wychylić, żeby coś, żeby wszystko dojrzeć. Diko. Wczepiony termometr na trytytkę pokazuje jedenaście stopni. Ciepło nie jest. Deska. Boczek drzwi. Bo jest słońce. O, jest lepiej. Drzwi. Fotele. Ten jest ustawiany tylko w ten sposób. Ten, na którym ja siedzę, jest w pełni wyposażony elektrycznie. Jak widzieliście, widzieliście, nie wiem, czy ten przycisk działa. Nie wiem, czy działa grzanie, bo nie wiem, jak tego sprawdzić. Działa, tylko muszę przycisk wyczyścić. Tego nie robiłem, myślałem, że jest po prostu jak tu na pokrętełko.
Działa, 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 działa. I więcej nie ma. To chyba też działa, ale nie bawiłem się tym. I ręcznie do końca działa. No co, coś tam trzyma, coś tam czuć, ale w najbliższym czasie e, lampy ta, ta, demontaż. E, demontaż też e, tylnej kanapy w celu sprawdzenia, dlaczego ciągle świeci się rezerwa. Powiem tak, że rzeczywiście jest tyle paliwa. Rzeczywiście, bo no, ostatnio tankowałem. Dostałem prawie, prawie pół zbiornika, trochę sam dotankowałem. Prawie drugie pół. Więc no, się trochę pojeździło. A teraz trzeba się wziąć za sprzątanie. Nie mam jak yy, odkurzacze gdzieś tako podłączyć, więc no. Zostaje mi zmiotka i szufelka. To do zobaczenia później. Taki mini update. Teraz próbuję się dorwać do tego przełącznika. Niestety on jest tu gdzieś w tym miejscu i w tym miejscu. On jest prawdopodobnie przykręcony albo przynitowany. Trzeba będzie to robić na drzwiach, bo nie chcę ściągać całego boczku. Tak, wziął, naprawił. No. Niestety on jest taki słabo rozbieralny. Ostrzy się, no tak średnio bym powiedział. Widać smar. Nie mogę się tam dobrać do pinów. Gdzieś tam są. I chyba bez demontażu się nie obędzie. Ale to nie teraz. Jeszcze jedno takie małe. Ściągnąłem przednie lampy. No, to jest dodatkowe. Leży w bagażniku. I żaba poszła spać. No, fajnie wygląda maska. Szkoda, że tak nie można jeździć. Nie wiem, skąd to wypadło, ale ciekawe, czy jak podepnę pod to centralkę, czy ona będzie działała. Bo centralny działa. Pytanie, czy podpięcie pod to no coś da.